Złom dobry wszystkim trzeciego września w piątek. Jestem tutaj nie sam w piwnicy. Jest ze mną Wilo, Przemek, znany z wcześniejszych produkcji filmowych u zawodowego. Co robiliśmy razem w piwnicy? Razem robiliśmy małe podsumowanie puszek, segregowanie. Mieliśmy magnes i przy pomocy magnesu oddzielaliśmy ziarno od plew. A plew tam było może trzy sztuki, a reszta samo, czyste. Zgasło światło. Czyste aluminium. No i to idzie do Filipa jutro rano przed pracą. Załaduję na Fiata i zawiozę do skupu. Także Filipie, to co przyjaciele, zawodowi i przyjaciele zebraliśmy dla Ciebie. Kolego nasz, no zobaczymy, ile wyjdzie jutro. Jutro będziemy ważyć. Pozdrawiamy kogoś? Kogo by Pan chciał pozdrowić?
Wszystkich.
O, i to jest właśnie Przemek. Skromny, przyszedł do mnie w piątkowe popołudnie, właściwie wieczór, pomagać przy puszkach. To jest prawdziwy przyjaciel. Do ważenia, moi drodzy, miłego popołudniu, miłego weekendu. Widzimy się rano na skupie. Do ważenia.